Proszę Państwa, prawdziwych fachowców poznajemy w biedzie, a prawdziwa bieda pozostaje po fachowcach.
A, to remonty, remonty, ale ja nie będę remontować, ja se wezwę jakąś ekipę. O, niech będą ci. Trzy, dwa, jeden. Halo?
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dobry?
Y, czy to usługi budowlane od A do Z?
No?
A, a zdzieracie tapety?
Śmieszne.
No. <laughs> Proszę pana, bo ja sobie chciałem zrobić remont w mieszkaniu.
To se pan rób.
Śmieszne.
Wiem.
Proszę pana, tak. Chciałem sobie... Z...
Dobra, jaki tam jest adres?
Yy, Wawelska dwadzieścia pięć przez osiemnaście.
Wawelska dwadzieścia pięć przez osiemnaście, Heniu, notuj.
Tak?
Dobra, a co tam się stało?
Jeszcze nic.
To po co dzwonisz?
Proszę pana, chciałem sobie tak. Gładzie, regipsy, kafelki, ścianki działowe, pomalować to wszystko, no żeby ładnie było.
O. O.
To kiedy będziecie?
Już jesteśmy! Słuchaj, dobra, ee, Heniu, tu wiercimy dwa kołki, tu dwa kołki i całą ścianę walimy w tą stronę! Hop!
Panowie, ale co to, to, co?
Tam jest rura z gazem.
Yy, yy, szanowny pan, dzwonisz do gazowni, bo jak to pierduchnie, to...
O.
No nie teraz, no panowie, no.
Teraz jarać się chce.
Yy, gościa pan masz.
Sąsiad?
Sąsiad, sąsiad, ściany nie mam.
No ja też, no.
Integracja, integracją ściana ma być.
No panowie, zróbcie coś z tym, no tu jest plan, a pan...
Właśnie, właśnie. Trzeba było dzwonić, że jest plan. Inaczej byśmy się zabrali za to. A teraz to już pan potrzebujesz fachowca.
No, my się poddajemy.
Tak, ale żeby nie było, trzy stówy się należy.
Ile?
O, yy, to jest wrażliwy temat.
Trzy.
Pójdę auto odpalić.
Dobra. trzysta złotych, proszę pana, jakaś praca wykonana została.
Dam dwieście.
Niech będzie moja strata.
Pana, tak?
Moja.
Do widzenia.
Powodzenia.
Nie, no co to było? Co to... O, może z góralami będzie lepiej. Pięć, trzy, dwa, jeden. Halo?
Halo, hej! A nie rydź mi tu na duchę!
Halo?
Maryna, weź mi tę wełnę z na ducha!
Halo, gdzie pan jest?
Jako gdzie zech jest, jak zech w biurze jest.
Halo, czy to Baca Invest?
A dokładnie spod samiuśki tater.
Proszę pana, bo ja sobie chciałem zrobić remont w mieszkaniu.
Ja to piknie słoko się raduje, macha do nas rączkami w Zakopane, ej!
No hej. Chciałem sobie zrobić tak, remont w mieszkaniu, gładzie, regipsy, kafelki, taką dziurę zamurować.
A, dziurę robimy, dziurę.
<laughs> No, pomalować to wszystko, żeby ładnie było.
A to pięknie.
To co, kiedy będziecie?
Ekipka zmontowana już jadą.
Dziękuję, do widzenia.
A hej!
Hej.
Podnieść do góry, hej, ty serce, rzucić łaty w ciemnotę, Hej! Witam z ekipa remontowa spod samiuszkich Tater! Witam was Waluś, witam was Kapela, witam was jo.
Hej!
Dzień dobry.
Waluś, łoscypek dla pana.
Kuń Cezar!
A to se kupicie przy jakim hipermarkecie. Stoimy do Gdańska.
Proszę pana tak, bo ja sobie chciałem zrobić remont w mieszkaniu. Tutaj jest plan, proszę bardzo.
Przechodzę, przechodzę, o jakiś mam ciemnotę. Jakieś dudki by się przydały. Zaliczka.
Ile?
pięćset złotych.
Ile?
O panie, jową kapelę z Samiuszkich Tater, Walusia, a Walusia musiałem od Maryny odciągać.
Ano. Ja. Zaś nie przesadzaj, nie prze... Nie.
Kuniami.
Taki ciężki?
Nie, panie, on jak na Marynę wlezie, to stąd się halny bierze.
Proszę, proszę pana tak, chciałem sobie zrobić y, kafelki, gładzie, regipsy, tą dziurę zamurować.
To se panocku potem syćko zrobicie, a teraz godejcie, gdzie jest drzewo i stawimy chałupę. Hej!
Hej!
Jakie drzewo?
No drzewo, panie, jest drzewo, jest chałupa, jak nie, to jest dupa.
Proszę pana, tu są gładzie, regipsy, tam styropiany stoją, co to...
Waluś, widziałem?
Panie, ze, ze styropianu chałupę mamy postawić, wszyscy ocipią.
To jest drzewo, albo nie? To nam gitary zawracacie, to zadzwońcie, jak będzie drzewo.
No.
A teraz wam pięknie zagromy.
A jak?
Waluś!
Kapela! Opa!
Nie, no. Gdzie te ekipy wszystkie wyjechały, no? Do trzech razy sztuka. Halo? Halo? Halo, czy to Fachman Invest? No. Proszę pana, bo ja sobie chciałem zrobić remont w mieszkaniu. Chciałem sobie tak, gładzie, regipsy, kafelki, pomalować to wszystko, taką dziurę zamurować, no żeby ładnie było. No to może by pan jakąś ekipę wezwał, nie? No to do widzenia.
Dzień dobry, Włodzimierz W, Roman S, Romuś tutaj.
Dzień dobry. Dzień dobry.
My, proszę pana, jesteśmy gwiazdami programu Usterka.
<laughs> To znaczy się ci, fachowcy, tak?
Najlepsi w kraju, proszę pana.
Dobra.
Dobrze, na początek, yy, Romuś, szukaj kamery, likwiduj.
No. Okej.
Proszę.
Proszę pana tak, to jest plan. Chciałem sobie zrobić kafelki tu, gładzie, regipsy, tą dziurę zamurować, pomalować to wszystko, żeby ładnie było. Proszę bardzo, daję panu plan.
Plan, plan.
Plan. Tak jest.
Mhm.
Dobra.
Dobrze. Romuś jak?
Ja nic nie widzę.
Dobrze. No to właściwie wszystko, proszę pana. E, jeszcze zaliczka.
Ile?
sześćset złotych.
Ile?
Gwiazdy telewizji, proszę pana. Potem się pan będzie chwalił sąsiadom.
Tak. Proszę pana, to wszystko, co mam.
Na początek może być.
Dobra, to do widzenia i powodzenia.
Yy, nawzajem.
Nice.
Kierowniku, dzwonimy do Heńka.
A jeśli będzie trzeba z mędą podzielić.
Ale menda się zna.
Romuś. Heniu, cześć. Słuchaj, fucha jest. Kładłeś kiedyś kafelki? Co? No są kafelki, jest klej. Tylko w cholerę jakichś krzyżyków. Ja nie wiem, co tu koleś chce pomnik, czy co? No.
Regi regipsy.
Te... A, a regipsy kiedyś kładłeś? Romuś będzie kładł. Co nie widzi, widzi regipsy duże. No a, e, murowałeś kiedyś, bo gościu tu ma taką dziurę, bez odbioru.
A! E, no co jest? Miało być zrobione, pan se gada przez
O!
E, służbowo,
telefon, ten tam coś grzebie. Co służbowo,
Pa,
służbowo, panie.
służbowo?
panie, po, y, po prostu tragedia.
Właśnie, Romuś, mów.
Jaka tragedia?
Tragedia się taka stała, że się okazało, y, że ściany są za krzywe i nie możemy się tego podjąć, zabrania nam etyka zawodowa.
Właśnie.
No a ten, a pieniądze?
Nie, nie.
Nie, to co pan zapłacił, to wystarczy. Tylko byśmy jeszcze jakiś obiad zjedli, piwko i...
Piwo.
Wynocha!
O, panie, tak się ludzi pracy nie
Już mi...
Chamstwo,
traktuje.
Już mi stąd poszli!
ha, so, taj, solidarność!
O, za komuny tak nie było, panie. Solidarność!
Poszli!
Solidarność!
Ja was, ja was w prasie, w radiu, w tele, ja was wszędzie opiszę! Warszawiaki.
Sąsiad, jak tak patrzę na was, to mi was żal. Daje się dmuchać jak balonik, jak...
Sąsiad, tak gadasz, gadasz, jakiś pomysł masz?
Sąsiad ma szał pomysłów w głowie.
Tak.
Mamy jedną dziurę, nie?
No mam.
Dupniemy drugą, zobaczymy co będzie, pa!
Nie no, sąsiad, coś ty zwariował? Sąsiad! Nie no, sąsiad, no... No i co teraz?
Za pomysł.
Za pomysł, za pomysł, ja tu przeciąg teraz mam.
Stereo masz!
No i co teraz będzie?
Czas pokaże.
Sąsiad, co to było?
A metro masz!